Uważam, że Jezus mógł być na randce. Bez dyskusji. Cześć, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku programu Bez dyskusji. Bez dyskusji dlatego, że uczestnicy w naszym studiu nie mogą pomiędzy sobą dyskutować, ale mogą wypowiadać to, co myślą na dany temat. Dzisiaj akurat zajmiemy się tematem randkowania, więc taki temat myślę, że całkiem gorący i myślę, że taki temat, na który różne opinie można mieć. Zobaczymy, jak różni tutaj uczestnicy w różnym wieku, zajmujący się różnymi rzeczami w życiu będą na to zagadnienie patrzyli. Zasady są bardzo proste. Będę czytał jedną tezę, następnie uczestnicy będą mieli tutaj zapisać, jak bardzo zgadzają się z tą tezą w skali od 0 do 10, no a później będą mieli maksymalnie 30 sekund, żeby uargumentować to, co na temat tej tezy myślą. No i tak 3 razy. Na sam koniec obejrzymy wypowiedź naszej ekspertki, która powie nam no taką biblijną perspektywę na temat randkowania. Tak tylko off topic, zachęcę Was do tego, żebyście subskrybowali ten kanał K5N TV, dlatego że w statystykach możemy zobaczyć, że wiele osób, które oglądają, nie subskrybują. No i to jest w ogóle pierwszy odcinek, który nagrywamy po dłuższej przerwie, bo 5 dotychczasowych były nagrywane w lipcu, no a teraz jesteśmy w listopadzie, na początku listopada, także jesteśmy na bieżąco już po pierwszych feedbackach. Postaram się je dzisiaj jakoś zastosować. No to co? Zaproszę Was jeszcze do przedstawienia się.
Mam na imię Karolina, jestem językoznawcą.
Jestem Ania i chodzę do liceum.
Jestem Piotrek i chodzę do liceum.
Mam na imię Beniamin, jestem mężem jednej kobiety, ojcem jednego synka, a lada dzień ojcem jednej dziewczynki.
Bardzo, bardzo dziękuję Wam za przedstawienie się i możemy przejść do tezy pierwszej. Przygotujcie się. Uwaga, będzie grubo. Uważam, że Jezus mógł być na randce. Co wy myślicie, widzowie? Czy w tym momencie już po prostu komentarze wychodzą tutaj z waszej klawiatury? Uważam, że Jezus mógł być na randce. Was poproszę, żebyście troszkę już przyspieszyli jednak. Widzę, że mamy problem z jednym pisakiem, <laughs> ale <laughs> chyba jakoś zadziała. Już pokazałeś, Karolina, tak? Tak. Przedwcześnie. <laughs> Wyblurujemy. <laughs> Okej, dobra. Myślę, że możemy to pokazywać. Uwaga, poproszę tutaj do tego aparatu 3, 4. Mamy 3 zera, jedną szóstkę. A, <laughs> trójkę. Widziałem, jak była szóstka.
No była.
No była.
No nie powiem, że nie, bo była.
<laughs> Była. Dobrze. Okej, mamy zmianę. No mamy jedną osobę, która troszkę się wyróżnia, ale nie zaczniemy od ciebie, zaczniemy od Karoliny. Czas start.
Uważam, że Jezus nie mógł być na randce, ponieważ w tamtych czasów nie było czegoś takiego.
Kropka. Wow, to chyba historycznie najkrótsza wypowiedź. <laughs> Karolina, po poprzednim odcinku, w którym za każdym razem musiałem cię stopować, teraz jakby widzę, że nadrabiasz. W sensie, że w drugą stronę. Poproszę teraz w takim razie Zabora, czas start.
No to ja się na pewno nie zgadzam z tym, co powiedziała Karolina, bo jakby uczucie między ludźmi było na pewno też w tamtych czasach i ludzie się umawiali ze sobą, więc totalnie się z tym nie zgodzę. Czy Jezus mógł być? No ogólnie mógł, ale jakby no nie musiał i nie potrzebował tego.
Stop, dzięki za tę wypowiedź. Mamy kontrę. No i poproszę teraz Anię, czas start.
Ja myślę, dałam 0, bo myślę, że Jezus nie mógłby być na randce, dlatego że jakby On kocha nas wszystkich równo i nie wybrałby jednej osoby, z którą poszedłby na randkę.
Okej, ciekawa perspektywa. Mamy na razie trzy bardzo różne perspektywy. Zobaczymy, co powie Beniamin. Start.
Ja dałem 0, ponieważ mi trochę nie pasuje Jezus na randce. Tak? W sensie jak mam obraz Jezusa, to jakoś mi to nie leży, <laughs> więc dałem 0.
Okej, stop. To były krótkie wypowiedzi, a może wy, widzowie, no macie w jakiś sposób, jeśli zgadzacie się z tą tezą i uważacie, że mógł być na randce, to chętnie przeczytamy, jak taka randka mogłaby wyglądać. Uwaga, kolejna teza. Poproszę was o skupienie. Macie wszyscy zmazane już te tablice. Uwaga. Randkowanie jest ok, tylko gdy w swoim założeniu jest elementem na drodze prowadzącej do małżeństwa. Czyli chodzi w tej tezie o to, że jeśli tak randkujemy, tak po prostu, tak naprawdę mając świadomość, że to nie jest osoba, z którą chcemy się wiązać na całe życie, no to to randkowanie już w porządku by nie było. Randkowanie jest okej, tylko gdy w swoim założeniu jest elementem na drodze prowadzącej do małżeństwa. Poproszę was, żebyście już wpisywali, bo trzeci raz nie będę czytał, ale zachęcę was do tego, żebyście też wypowiadali się w komentarzach, co myślicie na ten temat. Może macie jakieś doświadczenia z tym związane. Okej, widzę, że już odpowiedzi się pojawiły. Benek szybko tam zaznacza, ale myślę, że jakby już możemy pominąć to <laughs> zaznaczenie i na 3-4 pokazać tę tablicę do aparatu. 3-4. Okej, i tutaj widzę drobne różnice, ale chyba idziecie w jedną stronę. W takim razie zacznijmy, Benek, od ciebie. Czas, start.
Ja uważam, że dobrze, jak celem randkowania jest jakby małżeństwo, ponieważ sobie myślę, że jakby serca ludzkie są dosyć ważne i trochę słabo je tak po prostu rozbudzać, że tak powiem, emocjonalnie, a później się z tymi osobami rozstawać. Uważam, że można, ale ja bym po prostu nie ryzykował. Uważam, że to jest trochę Trudne później dla obu stron, tak po prostu ze sobą być, później się rozchodzić, szukać innych osób. Powiem, że lepsze to niż wziąć ślub z niewłaściwą osobą, ale
Stop. Poproszę Anię, czas start.
Ja się z tym zgadzam. Oczywiście są różne scenariusze, w których randkowanie nie prowadzi do małżeństwa, ale myślę, że właśnie większość z nas czuje się pewniej, kiedy wie, że randkowanie do czegoś prowadzi, kiedy mamy wspólny cel, będąc partnerami.
Dziękuję za tę pięknie złożoną wypowiedź. Poproszę teraz Zabora Piotra, start.
No, ja dałem 7, ponieważ jakby celem randkowania jest jakby współżycie z tą osobą i no chcielibyśmy dążyć do małżeństwa. No i tak jak Ania powiedziała, wiadomo, no różne się rzeczy mogą dziać i jakby różne rzeczy mogą się przewijać, może mieć różne jakby poglądy też, które na przykład rozdzielą nas, ale jednak no myślę, że jakby, no tak jak Benek powiedział, że jakby uczucia nasze są takie jakby powiązane i to jednak ma wpływ na to.
Stop. Poproszę Karolinę, która ma najniższą notę. Start.
Tak, ja dałam 4, ponieważ wydaje mi się, że ogólnie dosyć zbyt być może czasem poważnie podchodzimy do randkowania. Ja myślę, że celem randki jest przede wszystkim zorientowanie się, czy chcemy pójść na tą randkę jeszcze raz z tą samą osobą, więc czy po prostu miło się nam z nią spędza czas i czy widzimy jakikolwiek prospekt w przyszłości. To wszystko.
Stop. Dziękuję za wasze wypowiedzi, były bardzo interesujące i możemy przejść do ostatniej tezy. Uwaga. Idealnie jest przez całe swoje życie być związanym tylko z jedną osobą, włączając w to chodzenie ze sobą. Jest to teza w jakiś sposób powiązana z tą drugą tezą, ale trochę ten temat rozwija, więc zobaczymy, jaką wy macie jeszcze na to perspektywę. Też chętnie przeczytamy, jaką wy macie na to perspektywę. Idealnie jest przez całe swoje życie być związanym tylko z jedną osobą, włączając w to chodzenie ze sobą. Jeszcze dwie osoby się zastanawiają. Okej, myślę, że mamy te odpowiedzi. Poproszę, i są zróżnicowane od 0 do 7. Ja już to widzę, poproszę, pokazujcie je. 3, 4. Tak, od 0 do 7, tak jak powiedziałem, dałem wam spoiler. Mamy 0, 7, 5 i 3. W takim razie zacznijmy od piątki. Czas start.
Tak, ja jestem trochę rozdarta, dlatego też dałam piątkę. Myślę, że dla wielu osób ważne jest, żeby przez całe swoje życie tworzyć wspomnienia z jedną osobą, ale też idąc właśnie przez życie rozwijamy się i zmieniamy się i te różni partnerzy, partnerki też rozwijają nas w inny sposób, kształtują nas i potem pomagają nam dojść.
Stop.
Pomagają nam dojść. Gdzieś nam pomagają dojść, drodzy Państwo. <laughs> Możesz, Aniu, w komentarzu dopisać, o co ci chodziło. To poproszę teraz Karolinę. Czas, start.
Ja się z tym nie zgadzam, tak ostrożnie, dałam trójkę, bo nie wydaje mi się, żeby było pomocne formułowanie takich idealistycznych założeń. Myślę, że życie pisze różne scenariusze i tak jak już tutaj padło to, że każda osoba, z którą nas los styka, jest dla nas cenna i nas rozwija i pomaga w dojściu do dojrzałości.
Super, bardzo dziękuję za tę wypowiedź. Poproszę teraz Beniamina. Czas, start.
Ja dałem 0, ponieważ nie zgadzam się z tą tezą. Uważam, że fajnie jest być z jedną osobą jakby od początku do końca życia, ale sobie myślę, na przykład mam taki fragment w Biblii, Paweł jakby zachęca, że jeśli ktoś może zostać sam, to niech będzie sam, bo może to jest lepsze, więc uważam, że nie dążyć do tego, że musimy być z jakąś osobą przez całe życie. Też sobie myślę o wdowcach, że czasami po prostu tak się życie potoczy, że komuś umrze żona, mąż i fajnie jak te osoby później znajdą jakby inną osobę i są z tą inną i też są również szczęśliwe. Dlatego ja się nie zgadzam.
Stop, stop. Okej, dziękuję bardzo za tę wypowiedź. Wjechał pierwszy fragment biblijny w tym odcinku. <laughs> Ale już powoli kończymy. No teraz ostatnia wypowiedź w tym odcinku. Zabor, czas, start.
Ja dałem 7, ponieważ no jednak jakbyśmy byli z tą osobą pierwszą do końca jakby w małżeństwie i w ogóle, no to jednak jest to piękna relacja i w ogóle. Jednak też nie 10, ponieważ niektóre rzeczy na przykład wychodzą też po randkowaniu i dopiero jak się jest w takim nie małżeństwie, ale związku i mogą wychodzić różne różnice, przez co możemy od siebie odchodzić i no właśnie możemy zmienić tego partnera, na przykład na takiego, który będzie bardziej do nas pasował jeszcze.
Stop. No idealnie 30 sekund. Bardzo dziękuję za tę wypowiedź. Słuchajcie, czy któraś z tych tez była dla was najtrudniejsza może?
Chyba nie, ale spodziewałam się jeszcze bardziej eksplozyjnych tez.
Okej. Czyli nie naruszyliśmy twojej strefy komfortu.
Nie, nie. Ale ciągle mnie zastanawia właśnie ta kwestia Jezusa na randce, bo to mnie totalnie zaskoczyło.
No to mnie też nad tym się zastanawiałem. No. W sensie nigdy nie myślałem, żeby Jezus na randkę gdzieś poszedł, ale w sumie rzeczywiście jest to ciekawy wątek.
Znaczy nie było to możliwe ze względów kulturowych, więc
<laughs>
Mhm.
dla mnie była sytuacja dosyć jasna.
Słuchajcie, to jest program bez dyskusji właśnie dlatego, że słuchamy siebie nawzajem. Nie chcemy wchodzić sobie po prostu, wiecie, w słowo. Chcemy uczyć się słuchać tego, co mamy do powiedzenia. Chętnie przeczytamy to, co wy macie do powiedzenia. Chętnie również przyjmiemy waszą łapkę w górę, przyjmiemy, tak jak już mówiłem, subskrypcję. No i przyjmiemy bardzo chętnie to, jeśli polecicie ten program swoim znajomym i dacie nam znać, czy to coś wnosi w wasze życie. Teraz zapraszam do posłuchania wypowiedzi naszej ekspertki, która przedstawi biblijną perspektywę na randkowanie. No a was zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Dziękuję wam.
Terminu randkowanie jako takiego nie znajdziemy w Biblii. Jest to taki termin, który powstał na nasze współczesne potrzeby i odnosi się do tego, że osoby, które się sobie nawzajem jakoś podobają, czy chcą poznać się lepiej, czy uważają się za atrakcyjne, chcą zobaczyć, jak to będzie, kiedy się do siebie zbliżą. I tak jak powiedziałam, takiego terminu nie ma w Biblii. Wtedy, w czasach biblijnych, rodzice zdecydowanie bardziej ingerowali w to, w jaki sposób tworzyły się związki romantyczne. Dzisiaj ingerencja rodziców jest znacznie mniejsza. A takim przykładem biblijnym może być chociażby przykład Jakuba, który zakochał się w Racheli i aż 14 lat pracował na to, aby została ona jego żoną. Kolejnym przykładem z Biblii jest oczywiście Pieśń nad pieśniami, w której możemy trochę poczytać o takich relacjach romantycznych, bo oczywiście ludzie w tamtych czasach, podobnie jak i dziś, przeżywali uczucie zakochania i doświadczali tych wszystkich motylków w brzuchu i chcieli się z pewnością do siebie zbliżyć. Także na pewno oni również takie relacje romantyczne przeżywali. Jednak nie było czegoś takiego ze względu na kulturę i społeczeństwo, czegoś takiego jak randkowanie. Myślę, że dla nas współcześnie ważne by było w tym temacie randkowania odpowiedzieć sobie na takie trzy pytania. Możecie teraz wziąć kartkę papieru i podzielić ją na trzy rubryki i w każdej z nich coś zapisać. W jednej z nich, żebyście zastanowili się nad tym, jakie korzyści płyną z tego, że randkujemy. W drugiej, jakie ryzyko płynie z takiego sposobu spotykania się z kimś i umawiania i bycia z kimś w tym procesie randkowania. I trzecia rubryka to jakimi zasadami warto się kierować w trakcie randkowania, żeby to było bezpieczne i wartościowe dla mnie i dla drugiej strony. Także zapraszam Was do tego ćwiczenia, żeby każdy z Was zastanowił się nad tym, jakie korzyści, jakie ryzyko oraz jakie zasady warto stosować podczas randkowania. Z mojej strony mogę powiedzieć, że jedną z korzyści na pewno jest to, że poznajemy siebie w relacji, to jak funkcjonujemy w relacji. Ryzykiem jest oczywiście to, że się odsłaniamy, więc możemy zostać zranieni lub możemy kogoś zranić, a zasady no to po prostu szacunek i uczciwość. Uczciwość wobec siebie, wobec własnych intencji i uczuć, a następnie uczciwość wobec drugiej osoby. Myślę, że jak ktoś odpowie sobie szczerze na te trzy rzeczy, to ma dużą szansę zbliżyć się do właściwej decyzji w sprawach sercowych. Powodzenia!